Niestety, proszę Państwa, silne wiatry i pusta naczepa to nie działa. Dobrze, że mnie nie przewaliło. Jechałem może dwadzieścia na godzinę i prawie, że prawie, że wyciągnąłem z poślizgu, ale niestety nie dało rady. Ściągnęło ją w dół. Teraz czekam na jakiś... Teraz czekam, aż, aż mnie ktoś wyciągnie. Złapałem taki poryw wiatru, że nie mogłem w ogóle stać. Strasznie to wygląda, ale nie jest to takie straszne. Ściągnęło mnie do rowu. A co? Wiatr. Jechałem może dwadzieścia na godzinę. Wjechałem na otwartą przestrzeń, zresztą autostrada była zamknięta, jechałem objazdem. I po prostu czuję, że coś mnie hamuje. W lusterka nic nie widać, bo tumany yy, śniegu. <laughs> Wszystko, jak wszystko yy, ucichło, patrzę na czepa w rowie. Próbowałem ją wyciągnąć, no ale to się nie da. Czułem, jak, już, jak, jak mnie yy, ciągnik przechyla. Potem jak ja zjechałem do rowu, za mną też coś tam się działo. Samochody w rowie, karetka, wypadek. Ach, policja przyjechała, zobaczyła. Pojechała dalej, mówi. Dzisiaj jest pełno takich <laughs> trucków w rowach. No, gdyby był załadowany, nie byłoby problemu, no. Niestety. Czyli co? Czekamy na hol i idziemy spać, bo ja dzisiaj w tą pogodę już nigdzie nie jadę, a i tak muszę załadować. Jutro. Daje niesamowicie mocno! Minęło siedem godzin mniej więcej, jak tutaj stoję. Przyjechała straż pożarna, no oczywiście ciepło. Najpierw muszą... Będą mnie wyciągnąć. Dwa. Ale wieje lepiej niż w Wyomingu dzisiaj. Nie wiem, czy nagram akcję e, wyciągania, bo po prostu tak wieje, że się nie da stać na zewnątrz. To jest dramat. Ja jestem ciekawy, czy jak mnie wyciągną, czy ja dalej nie polecę w rów. Ha.
Niestety, jednym nie wyciągnę. Potrzeba dwa. Tak wczoraj wiało, że się nie dało kręcić, ale podsumuję. Oni mnie wyciągnęli dwoma samochodami. Wiatr tak wiał, że się bali, że mnie znowu zrzuci do rowu. I eskortowali mnie aż do takiego małego lasku, gdzie wiatr był już słabszy. No i później doczłapałem tutaj na parking. Na parking gdzieś na jakimś, w jakimś centrum handlowym przy Quebecu. I stoję obok innych trucków. To nie jest truck, truck stop. Autostrada dalej jest zamknięta. I tutaj właśnie w Quebecu tak jest, nie przewidują. Najpierw jest wypadek, później zamykają autostradę i patrzą, o, złe warunki klimatyczne i dopiero zamykają autostradę. Do tej pory jest autostrada w tamtą stronę zamknięta. Ja nie jechałem nawet autostradą. Jechałem przez drogą drugorzędną, żeby dostać się do autostrady, bo myślałem, że był wypadek i objeżdżałem trzy zjazdy. I jak walnęło wiatrem, panie, to nie było żadnych szans. Cóż, taki to był typ dnia, który to już dziesiątego jedenastego grudnia dwa tysiące czternastego.